Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Wyzwaniem tego tygodnia jest tak zwany Winter Must Haves, czyli wszystko to, co nam się przyda w czasie zimy. I ja mam dzisiaj dla Was bardzo prosty pomysł na szydełkowanie palcami. Bo wiadomo, że z szydełkiem albo na drutach jest nie zawsze wygodnie, trzeba znać różne techniki, a ja Wam pokażę, jak właśnie palcami w bardzo prosty sposób można zrobić na przykład szal. Tutaj mam trzy różne kolory włóczki i zaraz Wam pokażę, to jest dosyć gruba włóczka, jest 8-10 grubość. Zaraz Wam pokażę, jak można właśnie zrobić szal z takiej grubej włóczki. Biorę trzy końcówki razem i najpierw pętelka. Zwykła pętla. I to będzie mój początek. Naciągam ją na palec i przekładam przez tą pętelkę, robię kolejne oczko, to będzie łańcuszek. Czyli owijam dookoła palca i przekładam przez oczko. Tak, jeszcze raz, dookoła palca i przekładam przez oczko. Bardzo prosto można w ten sposób zrobić łańcuszek. To jest podstawa. I teraz pokażę Wam, jak zrobić półsłupki. Tutaj przykładam między czwartym a piątym palcem, a tutaj dookoła wskazującego. I właśnie pierwszy rządek, czyli początek, podstawę mamy gotową. I teraz pokażę Wam obiecane półsłupki. I teraz musimy wrócić trzy oczka. Raz, dwa, trzy. Tutaj jest to trzecie. Nabieram na palec włóczkę i przekładam przez oczko. A teraz chwytam, nabieram na palec i przekładam przez te trzy oczka. I znowu nabieram na palec, przekładam przez oczko i przez te trzy pętelki. I jeszcze raz. I przez trzy pętelki przekładam włóczkę. Znowu nabieram na palec, przekładam przez oczko i przez te pętelki, które mi zostają.
I w ten sposób już mam dolny i górny rządek i to, co jest pomiędzy. I mogę kontynuować tak, aż zrobię cały szal. Tutaj zrobiłam znowu kawałek łańcuszka, przekładam na drugą stronę, dokładnie 3 oczka. Przebijam się przez oczko, nabieram włóczkę i przekładam przez pętelki. Przez oczko nabieram włóczkę i przez pętelki. I teraz tak wygląda mój kawałek szala. Oczywiście możemy kontynuować i zrobić go takiej grubości, jaki tylko chcemy i długości, jaki tylko chcemy. Bardzo prosty sposób, jak widzicie, nie trzeba żadnych przyrządów. Wystarczy znać parę trików, parę oczek, które właśnie Wam pokazałam. A zaraz wylosujemy wyzwanie na przyszły tydzień. I wyzwaniem na przyszły tydzień jest ozdabianie i dekorowanie książki i wymyślanie różnych pomysłów z tym związanych. Jeśli jesteście zainteresowani tym tematem, to jak zwykle zapraszamy Was do oglądania filmików w przyszłym tygodniu. Będziemy mieć dla Was nowe, ciekawe pomysły związane z ozdabianiem książek, kalendarzy, planerów, notesów, notatników. A poza tym zapraszamy Was również do subskrypcji naszego kanału. Do następnego razu. Cześć!